Tata, a ty miałeś kiedyś motocykl?
Oj, synu, kiedyś to były motocykle, nie to co teraz. <clears throat> Dziś powiem ci, jak jeździłem komarkiem. To były przygody. Matka twoja ubierała zawsze dwie pary pończoch.
Żeby nie było zimno, żeby nie było zimno.
Nieprawda, że jak się wywalimy po pijaku, to żeby sobie znowu kolan nie pozdzierała. A że tłumik był trochę przepalony, to też jej trochę nierówno włosy na nogach opiekał. A powiem ci, że głośny był strasznie, chociaż nie było słychać, co mówi. Chwila spokoju.
Foch!
Zajeżdżaliśmy na taki CPN do Krzyśka.
Do tego, co dziury w gumkach robił.
Właśnie tego. Za piątaka zalewałem do baku bezołowiową i olej. Do tego z Krzychem sobie zawsze jakieś piwko wypiłem. No i oczywiście rozchodniaczek na drogę. No i kiedyś pojechaliśmy na grzyby i w sumie tak też ty wtedy powstałeś.
Urosłem w lesie?
Nie, ale blisko. No więc pojechaliśmy na te grzyby. Matka zawsze się strasznie wierciła na tym siedzeniu, zawsze mnie kaskiem w tył głowy biła, wiesz? Wtedy całe wiadro grzybów nazbieraliśmy. Wracałem taki szczęśliwy, no czułem się ze 60 kilo mniej, tak lekko się jechało. Od razu taki żywszy był, miał tą moc, na gaz lepiej reagował, wiesz? Cały dzień grzyby suszyłem w domu. Cały stół w grzybach. Piękny to był dzień, piękny, oj piękny.
Co dopóki?
Dopóki po matkę nie wracałem wieczorem do lasu. Myślałem, że mówi, dawaj ino w gaz.
Mówiłam, idę siku w las.
Dobra, wystarczy tych pogadanek na dzisiaj. Uciekaj, mądziole, pouczyć się trochę przeciwskrętu na poduszce. No, lewa w górę.